Jedziemy windą Zremb zmodernizowany przez E.J. Kasperowscy, czy coś takiego. W przychodni na Teligi 8 w Krakowie. Teraz jedziemy na poziom -1. Dobrze, że falownika nie ma. Zobaczcie, jak ładnie jedzie. Parter. Na drugie. Pięknie jedzie. Sprawdzimy sobie. Dobra. Będę poszukać toalety. Może tu będzie. Chyba toalety nie ma. Wracam sobie do osiedlówki. Ale to strasznie mała kabina jest. Zaraz, a później sprawdzę na pierwszą, ale jeszcze najpierw jedziemy na -1. Jedziemy na pierwsze. Przyciskiem stop da się kasować dyspozycji, nie wiedziałem. Dostanę na pierwszą, sprawdzimy, czy jest toaleta. Dobra, już skorzystałem z toalety. Jedziemy sobie na -1, na drugiej i na 0. Jedziemy. Bardzo fajna osiedlówka. Taka mała. Z ładną sklejką. Ale przynajmniej bez falownika.
Chyba tam jakaś pani będzie jechała. Na parterze chyba. Dobra, i na parter. Zamykamy sobie obudowę. Pani chyba jechać będzie na parterze. Ale fajna osiedlóweczka. To była winda przychodni na Teligi 8 w Krakowie. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam. Bardzo fajna osiedlówka była.